Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku warsztatu Scootive. Także w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak złożyć hulajnogę. W tym przypadku mamy hulajnogę Ethic Erawan Complete, tylko że my ją sobie rozłożyliśmy, żeby do części pierwszych, żeby pokazać Wam, jak od początku złożyć hulajnogę z systemem I C S dziesięć. Także bez zbędnego przedłużania zabierzmy się do roboty. Pierwszą rzeczą, którą zawsze ja robię, jest włożenie sobie kółeczka do podestu. Odkręcamy po prostu tylną ośkę, w tym miejscu mamy imbusa oraz w tym. Bierzemy sobie dwa imbusy i rozkręcamy sobie, odkręcamy sobie tylną ośkę. Ok, a więc gdy wykręciliśmy sobie ośkę, zabierzemy się za wkładanie tylniego kółeczka. Bierzemy dłuższą część ośki, wsuwamy ją delikatnie w miejsce w podeście, gdzie ona się znajduje, tak żeby nie wystawała nam z drugiej strony, żeby nie wystawała nam tutaj. Teraz wkładamy kółeczko i przepychamy ośkę dalej, aż wejdzie nam calutka. Pyk. Teraz bierzemy zakrętkę, wkręcamy z drugiej strony i skręcamy całość dwoma imbusami. U, nie nasmarowane. Tak wygląda podest z tylnym kółkiem. Kółeczko już wkręcone, także możemy w tym momencie zabrać się do dalszej części. Następną częścią będzie założenie widelca, sterów i skręcenia systemu kompresji. Także w tym momencie przy systemie I C S musimy odkręcić sobie przednią ośkę. Gdy nie mamy przedniej ośki, możemy zabrać się za zakładanie naszych sterów. Dolne łożyska, dolne łożyska wkładamy tak, żeby ścięcie, które znajduje się na nich, było do góry. Właśnie w ten sposób. Ścięcie, które widzicie na sterach, jest skierowane w górę. W tym momencie wkładamy sobie widelec w podest, tak żeby ładnie nam się wszystko osadziło tutaj. Możemy jeszcze palcami sobie dopchnąć te łożyska.
Następnie górne łożyska zakładamy tak, żeby tym ścięciem łożysko było do dołu. Również dopychamy sobie paluszkami. Następnie bierzemy taką podkładkę, jest to tak zwany C-ring. Nasz C-ring zakładamy od góry na widelec. On uszczelnia nam lukę między sterami a widelcem, żeby nasza kierownica nie latała na boki. Następnie zakładamy top cap. Mocno go dociskamy, żeby wszedł do samego końca. Następnie przy systemie I C S bierzemy naszą kierownicę oraz zacisk. Zakładamy zacisk na kierownicę, żeby był równo. Wkładamy kierownicę w nasz widelec, na nasz widelec. I teraz musimy całą hulajnogę obrócić do góry nogami, ponieważ żeby skręcić taki system kompresji, śruba wchodzi nam od dołu widelca. Więc obracamy sobie ją. Pyk. Teraz bierzemy taki długi imbus, zakładamy tą śrubę, która znajduje się w zestawie, wkładamy od dołu i skręcamy. Ja ten system polecam skręcić na maksa, żeby szybko luzy się nie robiły. Łożyska, łożyska będą nadal się kręcić, kierownica nie będzie miała żadnych oporów, ale polecam go skręcić na maksa. Ok, teraz sprawdzamy, czy nasz widelec jest prosto z kierownicą. Jeżeli nie jest, ja mam taki patent, biorę po prostu ten sam imbus, wkładam go tutaj pomiędzy ramiona jakby widelca i delikatnie w konkretną stronę sobie go przesuwam, żeby był prosto. Następnie zakładamy sobie przednie kółko, wkładamy kółko do widelca, bierzemy tą dłuższą część ośki, wkładamy z jednej strony, celujemy, żeby przeszło przez całe kółko, do samego końca, nakrętkę i wszystko sobie ładnie skręcamy. Teraz już ostatnim etapem będzie tak naprawdę odwrócenie hulajnogi i skręcenie zacisku, więc odwracamy ją sobie i skręcamy zacisk.
Dokręcamy go z umiarem, żeby nam nie pękł. Także ja najpierw sobie dokręcam delikatnie jedną śrubę, później tak samo delikatnie dokręcam drugą i stopniowo coraz mocniej. Gdy już poczujemy znaczny opór, odpuszczamy i tak właśnie prezentuje się całkowicie od podstaw złożona nowa hulajnoga. Także dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji oraz o tym, żeby kliknąć w dzwoneczek, żeby powiadomienia przychodziły Wam na bieżąco. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!